Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, ze mną jest Niedźwiedź.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w czymś, co nie jest Factorio.
Nie krzycz tak, przyjacielu. Nie krzycz tak.
Nie krzyczę, nie krzyczę.
Nie krzycz tak, nie krzycz, bo wiesz co, bo moi drodzy, słuchajcie, już nagrywamy to trzeci kurwa raz, próbujemy podejść do nagrywania, jest już 2,5 godziny po wypuszczeniu patcha, a my jeszcze nie nagraliśmy odcinka. To jest w ogóle zakrwawa o w ogóle jakąś masakrę. A gramy na dodatku Kozacy, to jest nowy dodatek, słuchajcie, moi drodzy, o którym będziemy chcieli wam troszeczkę poopowiadać i pokazać wam jeszcze. Masz troszeczkę syczenia w tle.
Mam syczenie?
Tak, dziwnie ci jakoś ten voice activation chodzi, ale spoko. Lepsze to niż Skype, który nas wywalał 3 razy w czasie rozmowy.
No ja nie słyszę u siebie syczenia, więc no to twoi widzowie będą mieli problem. Przy czym jeżeli im kto denerwuje, to zawsze mogą oglądać moją perspektywę, ponieważ
A po co oglądać u ciebie, żeby co patrzeć, jak rujnujesz kraj kolejny?
nie rujnuję kraju, tylko podbijam cały świat za pomocą Chanatu Krymskiego, bo będę się tym razem wcielał w Chanat Krymski, natomiast Ignacy będzie grał Francją. Nie zielonym, tylko niebieskim globem, którego wszyscy nienawidzą, łącznie ze mną, ponieważ tym razem będziemy grać normalnie, bez żadnego koopa, bez żadnego wspomagania.
Mhm. Dokładnie.
Po prostu kto wygra, ten wygra. Być może go zmasakruje, być może nie. No i przy okazji...
Nie sądzę, żebyś miał jakąkolwiek szansę.
I dzięki temu, że gramy takimi, a nie innymi krajami, no to Ignacy będzie mógł wam pokazać nową mechanikę estate'ów, a ja nową mechanikę hord, czyli po prostu rejzowania prowincji, podbijania całego świata, no i masakrowania Paryża, prawda?
Dokładnie.
Więc można powiedzieć, że Chanat Krymski to jest taki symulator imigranta trochę syryjskiego.
Kurwa, zrobię z dupy Sewastopol, człowieku, kurwa. <laughs>
<laughs> Więc jak?
Myślę, oblężenie Sewastopola, kurwa, w 1600 roku. 300 lat, kurwa, do przodu. 200, przepraszam.
No to jak? Ready i lecimy chyba, nie?
Ready i lecimy, no bo już naprawdę trzeci raz do tego podchodzimy, więc mam nadzieję, że w końcu będzie można usłyszeć normalnie rozgrywkę. I zobaczyć.
A propos usłyszeć, przepraszamy za gorszą jakość dźwięku, jak to wspomniał Ignacy na początku.
Hmm? Tak, na TS-ie się nagrywamy, bo Skype coś po prostu dzisiaj nam ewidentnie dawał dupy.
No dokładnie, na ciebie troszeczkę chyba słabiej słyszę, bo chyba mi się przypomniało, że jak my nagrywaliśmy Warcrafta, ja od tego czasu tego nie zmieniałem chyba, tak mi się wydaje.
No, to zmień sobie ręcznie, przeskocz sobie i sobie to zmień. A ja szybciutko powiem, bo widzę, że mam napraw przyciskiem na mnie i tam sobie zmieniasz volume mój.
Ja musiałbym zminimalizować.
Mamy tak. No i co z tego?
Musiałbym zlagować grę.
Na chwilkę? Ja i tak będę czytał jedną mechanikę teraz.
No dobra.
No moi drodzy, pierwszą nową mechaniką, która doszła, to są Victory Cardy.
Okej.
Victory Cardy to jest coś dla ludzi, którzy interesują się punktami, czyli ludzie, którzy mają mojego penisa, czyli niedźwiedź. I teraz tak, Victory Cardy działają w ten sposób, że co jakiś czas pojawiają się po prostu na różnych losowych prowincjach punkty, które musimy zdobyć, za to dostajemy po prostu punkty i tyle.
Na przykład ja dostanę na przykład za chwilę tej informację, że prowincja taka jak Paryż musi spłonąć, no i ja tam pędzę i płonę Paryż.
Na przykład. Czyli niedźwiedź nigdy na przykład nie dostanie tej karty, tak? To w ten sposób.
To tak nie działa właśnie, że tutaj za chwilę zobaczysz wielkie imperium skandynawsko-krymskie.
A wiesz czemu to nie zadziała, przyjacielu?
Dlaczego?
Bo nawet nie masz 300 developmentu. Jesteś takim plebsem, że nawet nie chce mi się z tobą rozmawiać jeszcze.
Przepraszam bardzo, jeszcze nie mam 300 developmentu, jeszcze nie mam 300 developmentu.
Wiesz co, no myślę, że w 500 lat, jak ci się uda zdobyć 300 developmentu, to przybiję piątkę.
Wiesz co, mi się wydaje, że tam tak nie chojracz, nie chojracz, bo zaraz ci tam Hiszpania wojnę wypowie, Austria ci wojnę wypowie, Burgundia ci wojnę wypowie.
Mówisz, że Hiszpania Austria mi wojnę wypowiedzą.
To zabawne, bo właśnie mu wysyłam ofertę sojuszu. <laughs>
Ty śmieciu! Jak śmiesz! Jak śmiesz w ogóle! Jak śmiesz!
Robię najbardziej skurwysyńską Francję, czyli w sojuszu z Kastylią i z Austrią.
Tak się nie robi. Tak się nie, to nie umiesz grać w ogóle. Żadnego wyzwania. Żadnego wyzwania.
Mam wyzwanie zgnieść jakiegoś pretendenta, jakiegoś wataszkę po prostu tatarskiego, kurwa, który siedzi gdzieś na Krymie.
A propos pretendenta. W nowym DLC-ku można nazywać...
Właśnie, najważniejsza rzecz, można nazywać era, słuchajcie.
Dokładnie.
Jak się urodzi.
Czyli można stworzyć Karola. Legendarnego Karola.
Tak, dokładnie, będzie dynastia Karolów. Ja będę miał.
Pani Basia. Ponadto dochodzi też mechanika estate'ów. Ignacy.
Dokładnie. Ojej, dobra, to ja szybciutko wam powiem, bo ty masz tylko jednego estate'a, nie?
Mhm, tak, ja mam tylko plemiona, które no tutaj dają takie bonusy, jakie widać, więc jeżeli ktoś jest...
Które są chujową grą przeglądarkową, tak?
Nieprawda, nieprawda, są bardzo fajne, mam Manpower Recovery Speed plus 10% i Cavalry Cost minus 10%. W wielkim skrócie po prostu chodzi o to, żeby utrzymywać lojalność oraz wpływ tego estate'a na jakimś tam odpowiednim poziomie. Tutaj jest napisane, co się dostaje za jaki tam poziom, no właśnie tej lojalności i influenza i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
No i trzeba tym jakoś balansować. Też te estate'y mają jakieś terytoria, którymi władają. Mamy tutaj specjalną mapę estate'ów.
Mapa jest teraz nowa.
No ale tych estate'ów więcej ma Ignacy sam w sobie, więc on więcej na to może powiedzieć.
Mhm. Tak, ja mam burżuazję, kościoły i szlachtę, czyli może nie wiem, duchowieństwo, clergy to jest duchowieństwo, nie? I teraz tak, słuchajcie, pokażę wam jeszcze tutaj od razu w klęskach.
Kler.
Jeżeli mamy w Stability Expansion, tutaj mamy Aristocratic Coup.
Coś, na czym się znasz, co? Coś jak twoje życie, klęska.
Coś jak twoje życie związkowe. Dobrze, idźmy dalej. Jeżeli chodzi o katastrofy, w przypadku kiedy Nobility miałby więcej niż 80 influence, bo influence... A coś strasznie głośno jest teraz nagle, niedźwiedź, wiesz?
Co jest głośno? A no pamiętaj, że na TeamSpeaku zawsze było tak, że nagle zwiększało w ogóle tego.
Ty jesteś głośno. A wiesz, że na TeamSpeaku możesz sobie ustawić coś takiego jak stały poziom głosu, a nie automatyczny?
No ja mam ustawione.
No właśnie jak słyszałem. <laughs> Dobra, nieważne.
Mam ustawiony.
Jak będę ci mówił zamknij ryj, to znaczy, że jesteś za głośno.
Nie.
Dobrze.
Nie zgadzam.
Kontynuując, jeżeli któreś jakby z moich grup wpływów tutaj w moim kraju będzie miał więcej influence niż jest to powiedzmy dozwolone, to wówczas będzie sytuacja...
Nie zgadzam.
Zamknij ryj.
No ej, ja nic nie mówię.
Wiem, ale zaczynam słyszeć dwukrotnie siebie, niedźwiedziu.
Oho.
To wówczas może dojść do sytuacji, że będzie po prostu wybuch jakiś tutaj, przejęcie władzy, próba przejęcia władzy i destabilizacji kraju. Czyli oczywiście mieszczanie nam dają więcej do trade efficiency, jeżeli są bardzo lojalni, dadzą też development cost. Clergyman, zamknij ryj.
No, mówię, tak.
No, jak mówię zamknij ryj, to dlaczego się odzywasz?
No bo lubię.
Dają nam National Tax Modifier, bo jak wiemy, kościoły dają pieniądze krajowi. Do tego jeszcze mogą lizać pupę papieżowi, zmniejszą stabilność. Nobility, czyli szlachta, oczywiście idzie w stronę wojska, to jest podstawowa rzecz. Obecnie widzę, że mam spory problem z nobility, bo jest ich bardzo dużo.
Ojej, ojej, a mnie twoje problemy w ogóle nie obchodzą. O, teraz to siebie w ogóle tak słyszę dziwnie. Ale dlatego, że się odsunąłem od mikrofonu, żebyś nie mówił, że mam zamknąć ryj, tak w ogóle niekulturalnie.
No nie, teraz brzmisz bardzo dobrze. O dziwo.
O, widzisz, bo tak docisnąłem troszeczkę słuchawki do czaszki i teraz mnie trochę tak w ogóle uwijają, znaczy ubijają w czaszkę.
Dobra, szybciutko od razu mogę wam pokazać jeszcze kolejną rzecz, moi drodzy. Przede wszystkim, o nie, chcę mieć Province of Interest na Madrycie. Możemy pokazać sobie opinię. Wchodząc teraz w opcję dyplomatyczną, możemy ustalić w końcu coś, czego nie było wiadome wcześniej. Czyli Trust i Favor mamy.
Zamknij ryj.
No, zamykam ryj, zamykam ryj.
Dobrze. Trust to jest mechanika zaufania, czyli jeżeli odpowiadamy na wezwania do wojny, pomagamy z buntownikami i tak dalej, to wtedy zbieramy zaufanie. Tak samo, jeżeli się nie mylę, to było w Europie Universalis czwartej, nie, w trzeciej.
Trzeci.
<clears throat> Odpowiadając na przykład, jeżeli dajemy komuś warning i wtedy w takiej sytuacji od razu odpowiadamy na casus belli, to tam też rośnie trust. I favors to są przysługi, które możemy zbierać u innych krajów. Ej stary, ten TeamSpeak jest naprawdę dziwny i zjebany, wiesz?
No to jest TeamSpeak, znaczy ciebie u mnie też dziwnie jakoś słychać, z tym nic nie zrobimy. Swoją drogą te...
Dobra, musimy to przeżyć. Pokażę jeszcze attitude, bo możemy sobie teraz w końcu ustalić, jaki mamy stosunek do tego kraju.
Tak.
Widzicie, że ja już jestem friendly do nich. I oni teraz też będą o tym wiedzieli.
Do Austrii?
Nie, do Kastylii, ale do Austrii też właśnie to ustawiam.
Ja jestem friendly do Ottomanów tak w razie W i przy okazji też nie powiedziałeś, że te favors to działa tak, że jeżeli oni nam wiszą jakąś przysługę, no to odpowiedzą na wezwanie do naszej wojny i nie będzie, że nie.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Nie będzie, że nie, tylko macie odpowiedzieć kutasiarze i chodźcie, i chodźcie mi pomóc. No i skoro ty tam już skończyłeś o tych estate'ach i o dyplomacji, no to może przejdźmy do tego, co jest najważniejsze. No bo dodatek kozacy, czyli o kozakach porozmawiamy, o nomadach, prawda, po części, chociaż
I? A co ty chcesz powiedzieć o nomadach, że są biedni i dostaną w dupę?
nieprawda, dochodzi nowa mechanika, nazywa się Raise Province, którą wam trochę pokazuję, jest taka nowa opcja, czyli wbijam się do takiej Złotej Ordy, zabieram taką prowincję jak Majar, dopóki jest nieskorowana, mogę ją zrejzować, czyli obniżyć jej development.
A.
Ta akurat ma 5 developmentu, czyli mógłbym ją tam przykład obniżyć, nie wiem, o 4, zostałby tam 1 developmentu i to dałoby mi punkty technologiczne, punkty władcy. No, za bodajże 15 developmentu jest 150 administrative pointów, 150 dyplomatycznych pointów i 50 militarnych pointów. Mogę to zrobić z każdą prowincją, nawet bardzo daleką, czyli mógłbym pójść na Paryż, zabrać go, zrejzować, a potem mu oddać łaskawie, jeżeli ładnie poprosi.
Co ty w ogóle... Biedaczku, o czym ty chcesz w ogóle mówić? Ja nie do końca rozumiem, do czego ty dążysz, ale tylko powiem ci tak. Niedźwiedziu, nie idź tą drogą, bo się to dla ciebie bardzo źle skończy.
Ogólnie rzecz biorąc, nie groź, nie groź, bo wiadomo, nie? Nie strasz, nie strasz, bo się...
Mhm. Nie wiem, co to jest jeszcze ta mechanika. O. Dobra, tutaj widzimy, że mogę dobudować wojsko. Z delikatnym opóźnieniem dobudowuję to wojsko. Nie wiem dlaczego. Teraz tak, jeszcze potrzebuję okno rekrutacji. Pozarządzajmy sobie jeszcze krajem na szybko.
Tak, pozarządzaj krajem, porozsyłaj swoich dyplomatów. Zawsze na multiku gra się tak, jak grasz z kimś, że jest pierwsza minuta bodajże, chyba tak jest minuta albo 2 minuty, że na pauzie i rozporządzasz wszystkimi dyplomatami, wszystkimi sojuszami i tak dalej, i tak dalej.
Tak? Okej, to dobrze wiedzieć.
No tak, taka jest umowa między ludźmi grającymi na multiku. Wiem, bo grałem. Tak. Ja.
Dobrze.
Ja.
Do Limuzę się zejdą. Czy ja wyjdę ponad force limit?
W ogóle ciekawostka, nie wiem, czy wiedzieliście, widzowie, ale od jakiegoś tam patcha Ottomani to już nie jest historyczny sojusznik Krymu. Już to znikło.
Tak? Tak?
Tak, już nie jestem, więc teraz jeżeli chcę zrobić sojusz z Otomanami, no to muszę im udowodnić, że jestem wspaniałym krajem, muszę im lizać pupkę, no i powiedzieć, słuchajcie, słuchajcie, dajcie mi sojusz, po prostu.
To jedyna szansa na przeżycie, wiesz o tym.
I też kolejna ciekawostka, zapewne którą też widzicie, nie ma już tutaj Genui, tylko jest Genoese Crimea, ponieważ
Właśnie, to jest koncept w ogóle z Wiktorii przyciągnięty w końcu, nie? Bo to było tak dziwne, że to można było wstawić, nie?
to są dalej normalne prowincje Genui, tylko że po prostu to są zamorskie prowincje Genui, więc no wiadomo, że to nie jest sama Genua, tylko gdzieś tam.
No, bo po prostu oddalone, nie? Tak nie połączone ze sobą.
Dokładnie.
To wiecie, bardzo ma duże znaczenie przy państwach kolonialnych, które są gdzieś tam na całym świecie, tak? Że w Indiach nie jest nagle napisane Portugal, tylko Portuguese India, tak? Wtedy.
Otóż to. Ogólnie zrobiłeś, co musiałeś zrobić?
W zasadzie poczekaj jeszcze tylko sojusz do Austrii już. Okej, gotowy jestem, możesz puszczać.
Jesteś gotowy, w takim razie ja jeszcze sobie tutaj wyślę tylko dyplomatę, żeby robił claima na Teodoro, a drugi dyplomata Teodoro wypowie wojnę. <laughs> To będzie śmieszne. Jeżeli chodzi o moje plany, no bo zapewne się zastanawiacie, co będę chciał osiągnąć tym Krymem śmiesznym, no to jeszcze nie wiem, ale podejrzewam, że postaram się zrobić jak najwięcej i już na podstawie Teodoro pokażę wam, na czym polega Raise Province, a przynajmniej tak mi się wydaje. O, widzę, że Teodora ma sojusz z Trebizondem, więc moje plany już się nieco zmienią. <laughs> A co tam u ciebie?
Wiesz co, na razie liżę sobie pupę z moimi serdecznymi przyjaciółmi. Zaraz będziemy się lubili jeszcze bardziej.
Ja sobie zrobiłem sojusz z Kazaniem, bo Kazań, z tego co wiem, on zawsze bierze sojusz z Timurydami. Tak, wziął i tym razem.
Tak?
I teraz on razem z Timurydami, z tego co wiem, powinien zjeść Nogaj. On mnie pewnie do tej wojny zawoła, ale ja mam to w dupie, <laughs> szczerze powiedziawszy. Grunt, żeby zjadł ten Nogaj, żeby stał się dużą potęgą. Potem on zaatakuje Golden Ordę, przegra z Golden Ordą, bo nawet jak on mnie zawoła, to ja nie odpowiem na to wyzwanie, albo po prostu nic nie będę robił. Więc no zakładam, że Kazań będzie takim powerhouse'em, który powstanie, potem upadnie i znów powstanie. Więc dopóki on będzie istniał, dopóty będzie miał zabezpieczoną wschodnią granicę. Taka ciekawostka.
Okej, interesujące.
Naprawdę, wiem, wiem. Coś tam wiem, coś tam wiem.
O!
Okej, wypowiedziałem pierwszą wojnę, dowódca.
Wejdź na tempo 2, proszę cię, co? Na początek, bo delikatnie tnie, wiesz, na tempie 3 odnoszę takie wrażenie.
No proszę bardzo, masz tempo 2.
Dziękuję serdecznie.
Też ciekawostka teraz, jeżeli chodzi o armię, w końcu można dobudować armię, po prostu klikając na swoją armię i za pomocą tych dziwnych plusów.
O tym powiedziałem już, wiesz, opowiadałem o tym.
Tak?
Tak.
No to skoro opowiadałeś, to bardzo ciekawe. I jeszcze jedna ciekawostka, jako hordy, jeżeli walczymy na swoim terytorium, oczywiście Teodoro jeszcze nie jest moim, jeszcze nie jest moim terytorium, ale będzie. Gdybym walczył na moim terytorium, które byłyby stepami, to miałbym zwiększony szok. Miałbym zwiększony o 25% szok. Po prostu byłbym lepszym nakurwiaczem, więc warto walczyć na swoich terytoriach. Taka tam ciekawostka. Okej, podbijam Teodoro. Widzę, że Trebizond postanowił się gdzieś tam zdesantować, więc powinienem coś z nim zrobić. Problem w tym, że nie za bardzo mi się chce tam manewrować armią. Co wy tu robicie w ogóle? Po co wy tutaj? Po co? Sio! Akysz! Akysz! Też ciekawostka, że jest jeszcze ten content pack DLC do kozaków, nie?
Mhm.
To on dodaje całkiem ładne skórki, jedne z lepszych, jakie widziałem w ogóle.
Tak, jeszcze się nie przeglądałem. Będę musiał pokupować tego.
One są naprawdę dobre. Znaczy, Krym ma chujowe, ale...
A, wiesz, że w ogóle można kupić sobie tego. Można sobie kupić soundtrack Sabatonu teraz do Europy.
O, to w ogóle też fajnie.
No, fajnie, nie? Będziemy musieli zobaczyć.
W ogóle ciebie też czasem tak słychać, tak jakbyś nagle eksplodował jakąś bombą atomową, nie? I tak rozwala słuchawki. Mam nadzieję, widzowie, to wam nie przeszkadza i że dalej się ekscytujecie tym nowym DLC-kiem.
Okej. Tak jak i my się ekscytujemy.
Tak, ekscytacja sięga zenitu.
Taki sam tytuł miał przedostatni odcinek mojego Papal State'a. Kto jeszcze nie oglądał tej serii, chamska reklama, niech obejrzy teraz i niech pamięta, żeby nie jechać na Rich Tour.
Niech nie ogląda dalej. A?
Tak.
To w ogóle za żenujące w ogóle sformułowanie było.
No, żeby nie jechać na Rich Tour, bo tylko przegrywy na ten Rich Tour przyjdą. No litości, Ignacy, no.
Coś ty w ogóle powiedział przed sekundą, ty słyszałeś sam siebie?
Przeanalizujmy.
Przepraszam, czy to brzmi, przepraszam, to brzmi jak trochę hipokryzja. Przegryw mówi, że ktoś będzie inny przegrywem.
O, co ty w ogóle wiesz?
Przepraszam, siedzisz w pierdolonej piwnicy, nie pokazujesz ryja i masz w ksywce pulchny.
W bunkrze.
Dla mnie to jest w ogóle <laughs> kwintesencja bycia gównem.
Przepraszam bardzo, jestem typowym Matim, tak? Jest taki typowy
Tak? I masz setny poziom, kurwa, w WoWie. Naprawdę nie wiem, <laughs> jak można być chujowszym.
Mati stanie na bramce, tak? Bo jest duży, tak?
Tak. Jesteś kurwa gruby, a nie duży.
Mogę w końcu na trójkę, czy jeszcze nie?
No, nie graj na 3, na 2 grajmy.
Nie tnie, nie tnie.
Delikatnie tnie.
Mi nie tnie, no to tak normalne, że tam wiadomo, nie? To jest Europa, tutaj nie oczekujmy jakiejś optymalizacji, czy istnienia czegokolwiek więcej. To jest jednak Europa.
To ja początek gry będą dosyć nudny. Nie wiem, czy już wypowiadać wojnę Anglii, czy nie. Zobaczę, kto z moich sojuszników by się chciał dołączyć.
Się będę śmiał, jak ty przegrasz tą Francją, jak ty upadniesz tą Francją, jak ja się będę śmiał.
Ty wiesz, że teraz można przy wypowiadaniu wojny zaproponować komuś, że damy mu jakąś prowincję?
O, a to ciekawe.
O? Dajemy mu obietnicę, że coś dostanie. Trochę jak mechanika konfliktów w Wiktorii. Tam można było...
I pewnie to zwiększa trust.
Pewnie tak, jeżeli odpowiesz na to.
Mhm.
Bo to, wiesz, to było podobnie było w Wiktorii. Jeżeli były kryzysy, jak chciałeś mieć jakiś kraj jako sojusznika w czasie kryzysu, to właśnie trzeba było zaoferować mu coś takiego.
Jezus, Trebizond oblega mi prawie cały kraj. Bo ja stoję całą armią w Teodoro i...
Też... Ach, Worek zaszcz. <laughs>
Znaczy no...
Niedźwiedziowi idzie dobrze, jak zwykle.
War Exhaustion mam na poziomie 0,5, więc nie jest tak, no 0,6, przepraszam. Nie jest aż tak źle.
Zaraz ci zacznie tykać, przyjacielu, nie przejmuj się.
Ale to, co jest najpiękniejsze w graniu hordami i co mi się zawsze podobało, to nie doszło w tym dodatku, ale to już było dawno, to, że hordy nie mają tych minusów do kawalerii, czyli że horda może mieć 100% kawalerii i nie ma z tego żadnych minusów. Normalny kraj może mieć tylko 50% kawalerii w armii, a hordy mogą mieć 100% kawalerii, więc gdybym był dużym krajem i gdyby mnie było na to stać, to mógłbym mieć po prostu 20 tysięcy kawalerzystów i 20 tysięcy artylerii i rozwalać wszystkich. Jest to jak najbardziej możliwe, grając właśnie takimi krajami. Ale patrzcie, to jest fajne, to jest fajne. O, stop, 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 stop.
Mhm.
Ach, nie zdążyłem, szkoda. Tak jak widzieliście takie mieczyki, te mieczyki pokazywały właśnie, że tam odbędzie się bitwa i wiemy, że jeżeli tam pójdziemy, tam będziemy walczyć na pewno, prawda?
A, masz... Tak.
To jest fajne, to też jest fajne. Masa bardzo fajnych rozwiązań, podobnie jak ogólne usprawnienie minimapy, to też jest super. W końcu jest mapa developmentu, którą zresztą wam pokażę. Mapa developmentu, a może lepiej nie, zaraz ją wyłączę, bo jak na to patrzę, to się smutuje. Nie, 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 nie.
No pokaż development, pokaż w Paryżu możesz pokazać.
Francji i tak nie widzę, więc spokojna twoja.
A ja wam pokażę, nie przejmujcie się, moi drodzy.
No okej, muszę podbijać moje prowincje, żeby mi tutaj...
Czekajcie, to wam pokażę, jak wygląda development u niedźwiedzia.
No tam, co ty tam w ogóle wiesz? W ogóle dlaczego moja flota nie pływa?
<laughs> Cóż za development.
Hi, hi, hi.
Hi, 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 hi.
Hi, hi, hi.
Cóż to za handel jest?
Dobra, ja mam na razie, moi drodzy, dosyć pasywny odcinek, przynajmniej na początku.
No jak to Francją? Francją ogólnie rzecz biorąc, ja to już mówiłem Ignacemu przed nagraniem, bo Ignacy oczywiście konsultację ze mną zrobił jako człowieka, który zna się na tej grze, a nie tylko czytał o tej grze, prawda? Bo to taki Ignacy dużo czytał o tej grze, ale w nią nie grał nigdy, to wiecie jak to jest. Ale to musisz przyznać, że to był punch dobry. To był dobry punch. Taki przemyślany. Przyznaj. Był dobry. Tak czy siak, no zapytał się mnie, jak grać Francją i mu powiedziałem, no przede wszystkim nie można być zbyt pewnym siebie, bo Francja duża, potężna, ale i niestety bardzo łatwo jest się wkopać. Nie żebym kiedyś się wkopał Francją wcale, ale lepiej uważać. Przy okazji też jestem jasnowidzem, proszę bardzo, Kazań i Timurydzi zaatakowali Nogajów. Tak jak przewidziałem. Dokładnie to się teraz dzieje, rozbierają Nogajów na części pierwsze zawsze. Zawsze tak jest na początku, zawsze te dwa kraje rozbierają, więc nigdy nie dawajcie sojuszu Nogajom. Nigdy, bo z Timurydami na początku nie walczycie. Lepiej poczekać, aż Timurydzi wybuchną, a po tej wojnie oni wybuchną i powstanie tutaj Persja. Więc o wiele fajniej, o wiele przyjemniej jest po prostu na to poczekać i wtedy nie trzeba się bać Timurydów. Może w międzyczasie się uda wziąć sojusz z Otomanami. Ogólnie rzecz biorąc, plusy. Fajnie. Pokazuję teraz.
Jak ci idzie?
Super. Podbijam moje prowincje. Mam event Warriors Do Not Read Books. Super.
No spoko. Ja zabiorę pierwszego wasala i myślę, że czekam, aż sobie zwasalizuję Nawarę.
Super już na start.
Kurde, jakby Szkocja wypowiedziała wojnę. Ale Jezus Maria, może ja bym zobaczył, jakie ja mam w ogóle relacje z kimkolwiek?
Relacje z kim? Ty nie masz relacji, ty nie istniejesz.
O Jezu, ja zapomniałem, że ja mam tu pieprzoną Szkocję na gwarancji.
Ojej.
W sumie mogę to trzymać póki co, mi to nie przeszkadza jakoś straszliwie.
Znaczy, no, dopóki to trzymasz, dopóty Anglia będzie się zastanawiała nad tym, czy w ogóle tę wojnę wypowiedzieć, a wtedy później stworzy Wielką Brytanię.
Wybornie. Wybornie. Burgundia wypowiedziała wojnę Prowansji. To jest świetny moment, żeby zaraz im wypowiedzieć wojnę.
No, możesz spróbować, tylko uważaj. Najlepiej weź jakichś sojuszników mimo wszystko ze sobą. Austrię, nie wiem, cały świat, bo znając twoje umiejętności prowadzenia wojen, to za chwilę tam przegrasz jakąś bitwę bardzo ważną.
Już co powiem tak, że to musiałem się dosyć mocno postarać, bo jeżeli się nie mylę, a nie mylę się, mam obecnie największą armię na świecie.
Mhm. No. Nie mów hop, póki nie powiesz hip, prawda?
No, spoko. Moim sojusznikiem jest gościu z drugą największą armią na świecie. A, powiedz mi, Niedźwiedziu, jaki masz score?
Score? Zero.
No, bo mówię, że jest ważny. A, bo wiesz co, bo jestem trzeci na świecie i mam 7 punktów już, wiesz?
No, zero. Ojej, a wiesz co o tym sądzę?
No.
Nic.
No już dosyć agresywnie AI widzę, że pogrywa sobie, wiesz?
Czemu?
No już widziałem, że Nowogród został zjedzony w połowie przez Moskwę w ciągu niespełna roku.
Ojej, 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 to nie jest dobrze, to źle, to nie, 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 to tak, to się nie bawimy, to mi się nie podoba, nie, żeby mi się to podobało.
Hi, hi, hi. Hi, hi, hi.
<laughs> Dobra, trzeba się przetransportować w końcu. O, w ogóle widzowie, pytanie do was, co to jest za przycisk? Ten tutaj, bo razem z Ignacym nie wiemy, do czego to służy.
<laughs> Właśnie, o Jezus Maria. Co to jest? Nikt z nas nie wie jeszcze.
Jakaś dziwna ikonka, która nie działa w ogóle, nie wiem, może to jest jakiś bug, ale...
Ty, to jest Hunt for Seven Cities chyba, wiesz?
Mówisz?
Tak mi się wydaje, to chyba musi mieć kolonistów.
Co ty powinieneś wiedzieć?
Musi mieć chyba kolonistów, wiesz, żeby to móc zrobić.
Okej, pytanie teraz, czy moje 7000 żołnierzy wygra z 3000 armią, która będzie miała bonusy do obrony.
Nie. Nie. To kurwa!
Co? Przegrałeś bitwę?
Nie! Anglia zdążyła szybciej zwasalizować Nawarę przede mną. Co za mędy. A byłem już tak blisko.
Uuu.
Ej, kurwa, Anglio.
Takie smutne.
W tym momencie też była przeginka. Też była przeginka pały.
Takie smutne. Tak mi smutno. Ojeju, Ignacy.
Dobra, jak mogę ci wypowiedzieć wojnę?
Dajcie mi pieniądze. Macie jakieś pieniądze? Macie? Macie! Ej! Oddajcie całe pieniądze tego świata. Ależ dużo pieniędzy macie. Ojeju, ale będę bogaty. 40 dukatów aż. Oddajcie.
Co kurwa?
Tak, 40.
Ty, ja właśnie dopiero spojrzałem, jak wygląda sprawa z wypowiadaniem wojny, wiesz?
Mhm. I co?
Jeżeli chcesz, żeby Austria albo Kastylia się przyłączyły do ciebie do wojny, Castile do not owe France at least 10 favors.
O, czyli jednak nie będzie. O, proszę bardzo, teraz uwaga, uwaga, wszyscy skupieni na mnie. Monitory w moim kierunku. Będę robił Raise Province. Jak widzicie, zmniejszę teraz development prowincji o 3, czyli będzie tutaj w sumie 6 developmentu, ale zyskam 25 takich punktów, 25 takich punktów i 25 takich punktów. No i 9 Horde Unity, a to jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ jeżeli Horde Unity mi spadnie do zera, to będziemy trupami, więc nie można pozwolić, żeby to spadło. Zrejzowałem prowincję, no i teraz w sumie mogę ją skorować, no bo w sumie po co mi nieskorowana prowincja? No i pamiętajcie też o tym, że jako horda najlepiej najpierw zrejzować każdą prowincję, żeby po prostu mniej developmentu kosztowało was skorowanie tej prowincji. Ja wiem, że to brzmi jak coś takiego, że powstanie mi taki kolos, który będzie miał masę pustych prowincji po jeden developmentu, ale w praktyce moim zdaniem, jeżeli ktoś chce stworzyć wielkie imperium i mieć ładne granice, o co chodzi w tej grze głównie, prawda, no to opłaca się po prostu, ale to moje zdanie. Czy tak zamilkłeś? Przegrałeś coś?
No ja przyglądam się i słucham ciebie.
No ja tak mądrze mówię czasem, nie?
Niespecjalnie.
Estates, o matko, mam coś nowego. Estate demands control of territory. Uuu, chcą terytorium, mają za mało terytorium, właśnie o tym mówię. I teraz ja muszę dać im jakieś terytorium, żeby oni wiedzieli, że ja ich kocham. Pytanie tylko, jak to terytorium im dać? Masz jakieś pomysły?
A jestem wkurwiony.
Ignacy, wiesz może jak oddać terytorium jakieś estate'om?
Tak.
Jak?
Mam ci powiedzieć?
No powiedz, no bo nie wiem.
Poczekaj, <laughs> dobra, spauzuję. Spauzuj, a mogę spauzować. Tak, robisz sobie w taki sposób, że naciskasz sobie na prowincję, rozwijasz sobie okno, jak masz budowę i masz estates.
Mhm. Budowę?
Robisz sobie budowę w prowincji. Rozwijasz to okienko po prawej stronie dochodzącej i masz estates.
Po prawej stronie dochodzące. Building.
Naciśnij jakąkolwiek prowincję, no. No masz estates, nie widzisz?
No. Jakakolwiek prowincja. Estates.
Dobrze.
Jest, okej, rzeczywiście, jest, okej. Tribes, rzeczywiście. No estate. No to w Jedi Schoolu niech będzie tribes, proszę bardzo. I dzięki temu oni już nie mają żadnego ale, a ja dalej mam bonusy. Super. Dziękuję, Ignacy, za twoją pomoc.
Problem, problem.
Przynajmniej raz się przydałeś. Może kiedyś tam wielki Kanat Krymski ci podeśle cokolwiek. Jakieś pieniądze, coś, wiesz.
Teraz sprawa kolejna. Tak patrzę, że ta Kiraskazja, ona tak tutaj stoi, tak, no nie do końca wie, że istnieje, wiesz? Mi się wydaje, że ona chce stać się integralną częścią mojego kraju. Tego fabrykujemy claima to raz, dwa, Ottomani nie chcecie może ze mną sojuszu, chcecie Royal Marriage, to dobrze, bardzo dobrze. Dajcie Royal Marriage. Dziękuję wam za waszą pomoc. No i teraz Kiraskazja. Żyłaś wystarczająco długo. Też ciekawostka. Widzicie tę 7000 armię Kiraskazji? Patrzcie znowu na mój widok. W momencie, kiedy ja bym całą Kiraskazję zjadł w jednej wojnie, a ta armia by pozostała na przykład, nie wiem, gdzieś tam na terytorium Golden Ordy, to oni już nie znikają tak jak na starych patchach, tylko zamieniają się w buntowników, w separatystów, tak, w nacjonalistów, czy tam separatystów.
W nacjonalistów. W nacjonalistów.
Ostatnio się zmieni w separatystów w sumie. Tak czy siak, no separatyści, to samo w sumie.
Okej, dobra. Mhm.
I tak czy siak, no wtedy jest nieciekawie, ponieważ ta armia będzie chciała was zmasakrować. Tak działają jak normalni buntownicy, więc trzeba na to po prostu uważać. To jest ciekawe, że oni teraz stoją w Kubaniu i jeżeli ja się nie mylę, jeżeli ja się tutaj wbiję, to powinienem mieć... Tak, mam bonus, o tym mówię, plus 25% shock damage. Shock damage, mam plus 25% i tym samym, tak, i tym samym wyeliminowałem całkowicie ich armię.
A, damage.
Nie istnieją. Jedna bitwa, nie ma ich armii. 7000 żołnierzy zniknęło. Bum, nie ma. Kumasz to?
Brawo.
To jest genialne.
Brawo.
Hordy, po prostu hordy to jest zbyt imba, tego nie da się zatrzymać teraz. To jest, idziesz i podbijasz, idziesz i podbijasz. No i jeszcze wziąłem sobie Casus Belli, które polega na tym, że mam 50% agresywnej ekspansji, ponieważ wziąłem to tribal coś tam, nie?
Mhm.
Więc oni kochają. Ogólnie rzecz biorąc.
Powiem ci, że strasznie agresywnie grają Burgundia. Wyjątkowo jest agresywna.
No jak to Burgundia. Burgundia zawsze taka agresywna, na nią trzeba uważać. Ale jak już raz ją ściśniesz, <laughs> to jest najgorsze, Ignacy, bo ty jeszcze nie wiesz, ale będziesz miał zonka, jak ci król Burgundii umrze, już będziesz chciał pisować, zabrać im pół ziem, nie? I nagle jeb, król Burgundii dies.
Mhm.
Dlatego,
No to ja też dostaję wtedy połowę ich ziemi, nie?
tak, dlatego jest tutaj podpowiedź ci dam. Jak będziesz walczył z Burgundią i pierwszy raz będziesz z nim pisał i jeszcze król Burgundii będzie żył, to nie zabieraj Flandrii, bo Flandrię tak czy siak dostaniesz, jeżeli król Burgundii umrze.
No.
Zabierz te prowincje, które byłyby częścią Austrii, czy ogólnie cesarza, żeby po prostu mieć pewność, że cesarz ich nie dostanie, żeby go osłabić. Czyli
Chyba mylisz, bo Flandrię dostaje cesarz, ja dostaję chyba tę część.
Flandrię dostajesz ty. Flandrię dostajesz ty. Zobacz sobie mapę Imperium i zobacz sobie, co się znajduje w Imperium teraz na terytorium Burgundii i jego ten, a co się znajduje na twoim. Ty dostajesz Flandrię plus tę południową Burgundię, plus Nevers, a resztę dostaje ten.
No i ja co dostaję tą część. No.
Czyli ty musisz zabrać w tej wojnie Brabant, Hainut, Holandię. To wszystko ty musisz zabrać w jednej wojnie, jeżeli nie chcesz, żeby po evencie król Burgundii umiera, dostała to Austria.
Mhm. Okej, dobra. Brzmi interesująco.
Brzmi jak dobry plan przede wszystkim, bo mój.
A wiesz, niestety zły plan jest troszkę gorszy, ale niestety musimy chyba teraz przerwać, wiesz?
Wydaje mi się, że to w sumie dobry pomysł, ponieważ to jest taki pierwszy odcinek, który był
Intrygujące, bo właśnie zmarł król Burgundii, jest Regency Council.
Bo ten event to nie jest do końca tak, że właśnie, że król Burgundii umiera, on może mieć mimo wszystko następców.
No.
Tutaj chodzi o to, że ten event się uaktualnia, kiedy Burgundia ma ileś tam wyczerpania wojennego i ogólnie jest okupowana.
Aha.
Wtedy ten event się pojawia, że on nagle umiera i cała jego rodzina znika, w ogóle zakopuje się pod ziemię.
Dobra.
Nie ma.
Okej, dobra. To co, moi drodzy, dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy ze mną, był Niedźwiedź.
Na razie.
A to była Europa Universalis 4. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.